Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was zaprosić na przepyszne, szybciutkie, migdałowe ciasteczka marokańskie. Potrzebujemy zmielone migdały, dwa jajka, migdały, które w tej chwili są już zaparzone, żeby obrać je ze skórek, dwie łyżki miodu, łyżka kakao, łyżeczka proszku do pieczenia i łyżeczka cynamonu. Piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Przyszykowałam mąkę migdałową czystą dla efektu wow. Będziemy formować małe kuleczki i będziemy je kulać w tej mące migdałowej. I na razie będziemy tak spłaszczamy. Ma ładnie wyglądać. Wkładamy je do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na piętnaście minut. Proszę bardzo, kochani, nasze ciasteczka wjechały. O, proszę spójrzcie. Subskrybujcie kanał, łapka w górę i pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnego filmu.